Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, słuchajcie, pogrywamy dzisiaj w The Sims 4. Troszkę taki świąteczny nastrój, czemu by nie? Więc tak, choineczka stoi, zobaczmy, oczywiście pewnie stoją na zewnątrz. Nie, nie stoją na zewnątrz. Czy jak gram inną rodziną, to wówczas oni dopiero przenoszą się z powrotem przed dom. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego, ale tak jest. To jakieś zebranie? O, jak wyrwała. Dobra. Więc tak, teoretycznie tutaj pieniądze mamy, więc nie ma sensu inwestować w zarobki. Trzeba by zainwestować w ich umiejętności. Jest Paweł, jest Justyna. Zobaczmy, Paweł śpi. W stanie zainspirowania przez godzinę, tak? A tak w ogóle są nowe kariery. Z ciekawości. Chyba zerknę.
Gana Shuna.
Chyba zerknę na kariery.
Tharb Benip.
Zobaczmy. Kariera.
Clevishe Borst.
Znajdź pracę.
Bomb Dumse Ethanoi.
Chociaż nie, ostatnio patrzyliśmy też. Nie, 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 nie. Są nowe, okej. Dobra, czyli tak, sportowiec. Sportowiec musi dysponować siłą fizyczną, szybkością, wytrzymałością oraz inteligencją. Zacznij karierę, rozwijaj ją, aby... Czyli tak naprawdę zaczynamy od kibicowania. Ścieżka kariery, sportsmenka zawodowa i kulturystka. Wakat, obsługa szatni. Jest biznes. Synergia, efektywność, planowanie. Jeśli czujesz ekscytację na dźwięk tych haseł, być może kariera w biznesie jest właśnie dla ciebie. Menadżerka, inwestorka ścieżki. A zaczynamy od sekretarki. Tajna agentka tu było, literacka. Okej, rozrywkowa, guru techniki, przestępca. Powiem wam szczerze, podoba mi się tutaj kariera biznesu. Biznesowa. Nie wiem, czy komuś tutaj nie zmienić. Myślę, że zmienimy tutaj Malcolmowi.
Wabi Barani Genze.
Gdzie on teraz siedzi? Tutaj. Już zaraz zmienimy karierę. Znajdź pracę. Dam mu karierę biznesową. Kulinarna jeszcze jest. Biznes. Tak. Zająć się jako biznes, przyjmując nowe stanowisko, przestanie wykonywać dotychczasowe obowiązki, pracować jako złodziejaszek. Myślę, że to głupota by była, żeby dalej był tak naprawdę na ścieżce kariery przestępczej. W końcu i tak mają pieniądze, więc nie ma sensu, żeby mieli ich więcej. Zobaczmy, jak to wygląda. Zajmiemy się może dzisiaj Malcolmem. Zadanie codziennie, wypełniaj raporty niezaczęte. Już zaraz zaczniemy. Momencik. Pisz dowcipy, rodzina, kariera. Też nie. Napisz. Wypełnij raporty. Wypełnij raporty. Gdzie te raporty mogą być? Społeczne, więcej opcji. Sieć, zamów. Chyba że ma je gdzieś tutaj wsadzone. Momencik tutaj, o. Praca domowa, odrabianie prac domowych. Umieść w świecie. No proszę was.
Coś takiego. On ma jeszcze pracę domową. Skąd mu się to wzięło? Już dawno nie chodzi do szkoły, a tutaj tymczasem okazuje się, że jeszcze coś takiego ma. Dobra. Czyli tutaj tego nie mamy. Codziennie wypełnię raporty. Nie zaczęte. Możliwe, że po prostu tych raportów jeszcze nie mamy. Nie otrzymaliśmy, no więc nie ma możliwości, żeby je wypełnić. Możliwe, że po pierwszym dniu pracy. Bo na chwilę obecną tutaj widzę, że nie ma nic takiego. Kariera. No dobra, okej, czyli na chwilę obecną jeszcze nie możemy. Poszedł już zjeść, no to myślę, że bardzo fajnie, bo już tak mu chciałem to zlecić. Zobaczmy tak dalej. Kogo my tu mamy? Ten poszedł do pracy. Ta śpi. Ten jest zajęty, a tutaj co? Jak to wygląda kariera? Kulinarna, zmywaczka do naczyń.
Yanabi.
Okej, zainspirowana. Mhm. Przygotowywanie jedzenia, drinków. A dobra, zobaczmy. Zjedz później śniadanie, zjedz coś na szybko. Podaj później śniadanie, gotuj. Niech ona coś ugotuje w takim bądź razie. Makaron z serem, jajecznica, naleśniki, dowolny owoc. O, mam jakiś owoc, więc niech będzie to. Porcja na przyjęcie, tak? Większa ilość. Zobaczymy, czy jej tutaj przygotowywanie jedzenia i drinków będzie uznane. Czy wystarczy, żeby raz dziennie zrobiła coś, czy będzie to wymagane regularnie. Tu widzę, blat kuchenny mi się zaczął... Przybrudził mi się delikatnie. A to rzadko się zdarza. Nie wiem, czy to po prostu zmienili. Dopiero zaczęte. Okej, świetnie. W takim razie nasz cudowny Malcolm może troszkę posprzątać. Dobra. Czyli tak, tutaj nie możemy. Tego wyślemy spać. Za chwilę musimy się zająć dzieckiem, bo ma być dziecko przecież. Tych dwojga. Ale z drugiej strony, kurczę, tak zastanawiam się. Bo stać nas stać, oczywiście. Nie ma problemu. Kwestia tylko taka, że chciałbym rozwinąć ich kariery zawodowe. No, obawiam się, że może być to niemożliwe. W momencie, kiedy ona zajdzie w ciążę. Problematyczna sytuacja. Sprzątnij. Po sobie. Okej. Choineczkę już mamy. Nie będę nic więcej bardziej stroił tutaj, bo to nie ma sensu. Ktoś tu przylazł. Agnieszka Maluch. Nie. Nie wpuszczamy. Nie ma takiej opcji.
Dobra, czyli to jest to wszystko. Czyli dzisiaj ma od 16 do pracy. A w chwili obecnej mamy godzinę 13, czyli za chwilę tak naprawdę leci do pracy Martyna. Myślę, że jakoś się tam ogarnie. Ewentualnie może posurfować po kanałach. Tutaj jeżeli chodzi o Justynę, Justyna ma ostatnią chyba karierę, 10. poziom, więc tutaj tak naprawdę nic więcej nie mogę zrobić. Zadanie codzienne, malowanie obrazów ukończone. Czyli tutaj nic więcej nie zrobię. Ewentualnie możemy zwolnić się z pracy i zacząć nową karierę. Osiągnąć nowe rzeczy. Momencik, zobaczmy. Zróbmy może w ten sposób, bo i tak mamy pieniądze, więc to nam nie zaszkodzi. Zmieńmy swój fach. Zawsze możemy wrócić przecież. Czyli co? Mamy górę techniki literacka. Może pójdziemy teraz w karierę literacką. Autorka i dziennikarz. Asystentka pisarza. Dobra, zaczniemy, spróbujemy tak, okej. Czytanie książek niezaczęte. A mamy w ogóle biblioteczkę tutaj? To jest bardzo dobre pytanie. Chyba biblioteki tutaj żadnej nie mam. Biblioteczki, znaczy biblioteki może nie mam, ale biblioteczka by się przydała, więc zaraz momencik tutaj załatwimy. Zaraz coś tutaj wstawimy, nie ma problemu. Gabinet, biblioteka, regały, tak. Tutaj. 9. poziom kariery literackiej. Tutaj jest który? 10. poziom kariery. Tutaj też mnie nie stać. O! Coś takiego tutaj mamy. To jest chyba jedno z najdroższych, na które nas będzie stać. Ok. Super. Ciach. 2800. Wystarczy. Bardzo ładnie. Czytanie książek. Już. Nie, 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 wracaj, czytaj coś. Instrukcje obsługi. Choćby instrukcje obsługi. Nie wiem, cokolwiek, ale przeczytaj. Dobra, tu jest pokój dla dziecka. Ten pokój dla dziecka trzeba będzie przygotować, właściwie wykorzystać. Zaraz to zrobimy, momencik. Ona idzie do pracy na 16, więc już za chwilę będzie wychodziła. Niestety. Ale dobra, zobaczmy. Ten śpi. No, czyli będą musieli postarać o dziecko, ale to za jakiś czas, na razie za wcześnie jest. To widzę, Paweł wrócił niestety niesamowicie, masakrycznie zmęczony. Niech może się jeszcze ogarnie przed pójściem spać. Okej. Coś do jedzenia być może. Otwórz. O, sporo tych rzeczy mamy. Elektronika, tak, okej. Mhm. Co to jest? Do zepsucia, wspaniała.
Zostało dwa, chyba zostało jeden. Białe ciasto. Weź kawałek, a następnie możesz iść spać. Dlaczego by nie? Dobra, śpi. To jest Martyna, ona idzie do pracy właściwie na godzinę 16, czyli już w chwili obecnej teraz. Okej. Zobaczmy, gdzie ona poleciała. Justyna poleciała coś zjeść. Mhm. Później mogłaby teoretycznie też się ogarnąć już. Czy ona coś potrzebuje do kariery? Tylko czytać książki, tak? Dobra, 50% ukończone. Czyli teoretycznie można by jeszcze ją wysłać, żeby coś poczytała. Ja tu mam bibliotekę? Nie mam biblioteki. A tu jest, a nie, to jest szafa. To jest, nie, też jest. To jest biblioteczka. Coś takiego, dobra. Nie zauważyłem. Myślałem, że to jest jakaś szafa z ubraniami. Jak się nie wstawiało samemu tutaj mebli, no to tak to później jest. Dobra, ten jest rozbawiony. Sobie zje. I będzie szedł spać. Okej. Justyna skorzysta. A następnie... No właśnie. Przeczytaj. Przeczytaj do końca. Mhm. Elegancko. Zobaczmy, jak tam kariera. 50% ukończone. 75. Musimy dojść do 100% i możemy jej przerwać to czytanie. Jest ukończone, więc na razie przerywamy. Ale to myślę, że powinna odłożyć, a to... Niestety nie mogę nic z tym zrobić. Mogę to sprzedać, wyrzucić, cokolwiek. Sprzedaj. Okej, świetnie. Myślę, że tą książkę będę miał już na zawsze. Właściwie tą pracę domową. Okej. Tą też wysłamy do spania. Pozostaje nam tylko Malcolm, który właściwie wypoczął. Nie wiem dlaczego jeszcze śpi. Zobaczmy, jaką on tam ma karierę. Wypełnienie raportu. No właśnie, ale z tymi raportami będę miał problem, bo raporty jeszcze nie są gotowe. Nie ma po prostu o czym pisać. Na to wygląda. Dla dzieci. No nie, no to nie przejdzie. Dobra. Co on tam ma? Krytykuj pracę. No proszę cię, już krytykował teraz. Zobaczmy, co tu można zrobić jeszcze. Krytykuj pracę, wyrzuć, krytykuj, obejrzyj, sprzedaj kolekcjonerowi. Okej. Elegancko. Tu mamy jakieś pożywienie, więc można by zjeść do końca. Już zepsute niestety. Także momencik, anuluj. Nie chciałem, żeby się nam Malcolm rozchorował. Tu mamy śmietnik. Ciekawe. Kopnij, no proszę cię.
Dobrze. Ale faktycznie coś do zjedzenia będziesz musiał wziąć, tak czy siak. Ja myślę, że raczej weź ciasto. Świetnie, wyjmij wszystko po kolei. Idealnie. Mhm. Martyna jeszcze w pracy jest. Ona dość długo pracuje coś, kurczę. No ale dobra. Trudno się mówi. Trzeba pracować. Okej. Teraz zobaczmy tak. Ten tu schowa. I zostaje nam czas wolny dla Malcolma. Tylko Malcolm tak naprawdę nie może teraz nic konkretnego zrobić. Nie może rozwinąć swoich umiejętności, bo nie ma takiej potrzeby. Nie wiadomo, które umiejętności będziemy musieli rozwinąć. Podejrzewam, że może chodzić o charyzmę w przypadku biznesu. Ewentualnie logiczne myślenie. Też. Ale kurczę, pewności nie mam. Głowy nie dam. Troluj na forach. Może wiesz co, nie w tym pomieszczeniu. Albo dobra, w sumie rozmawiaj z... O, Agnieszka Maluch. Dobra, przynajmniej troszkę towarzystwo wzrośnie. O której w ogóle Martyna wraca do domu? To jest bardzo dobre pytanie, niestety. Dopiero o godzinie 1 w nocy. No. Awans. Żywieniowiec. Zobaczmy sobie tutaj to stanowisko. Mhm. Stanie za ladami z jedzeniem nie mogą się... Co? Nie mogąc go zjeść nie jest łatwe, ale Martyna musi się do tego przyzwyczajać. Teraz jej dni pracy będą wypełnione absurdalnymi tańcami na weselach, nieudanymi ćwiczeniami integrującymi oraz naprawdę dziwacznymi zabawami na przyjęciach pępkowych. Następny awans, miksolog. Dobra, czyli naucz poziom umiejętności miksologii, poziom drugi. A miksologia, czyli tak naprawdę musielibyśmy tutaj za ten bar podejść. Zajmij się bardziej ćwicz przygotowanie drinków. I w tym momencie będziemy bawić... Aha, nie, momencik, ona musi spać. Tak przeoczyłem troszeczkę, że mam tutaj na czerwono już. Niestety byś musiała się wyspać w końcu. Porządnie. Okej. Malcolm tam pisze. Niestety tak zawsze jest. Towarzystwo bardzo powoli rośnie w momencie, kiedy piszemy przez komputer czy rozmawiamy przez telefon. Zupełnie inaczej się sytuacja ma, gdy widzimy się z daną osobą w cztery oczy i możemy z nią bezpośrednio porozmawiać. Wtedy rzeczywiście to towarzystwo bardzo szybciutko nam rośnie. Dobra. Wyrzuć stare jedzenie. Zaraz zobaczymy, co zostało w tej lodówce. Naleśniki, zjedz.
Dobra. No widzę, tutaj Justyna też wstała. Weź porcję. No, może porozmawiamy wspólnie. Przy śniadaniu, przy takim bardzo wczesnym śniadaniu. Może mi się uda coś podbić to towarzystwo przynajmniej. No wiadomo, komputer, telefon i rozmowa na żywo. No ale niestety tak. Tak jak mówię, no. Komputer i telefon niestety tak szybko nie dają tego efektu, co rozmowa na żywo. Tak samo jeżeli rozmawiają i jedzą. W ogóle jeżeli chodzi o w ogóle wszystkie elementy, gdzie wszystkie czynności, gdzie się robi coś jednocześnie, czyli na przykład jedzenie, oglądanie telewizji i tak dalej, czy jedzenie, rozmowa, to niestety wszystko przedłuża potrzebny czas. No ale dobra. Zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje. Ten rozmawia. Musimy go jeszcze wysłać po jakieś jedzenie. Przydałoby się, żeby też poszedł do pracy, ale teraz znowu jest weekend i znowu ma wolne. Gdyby poszedł do pracy, no to w tym momencie możemy troszeczkę powypełniać raporty. Zresztą zobaczmy, czy jest możliwe, czy tu jest napisane, jak to zrobić. Chodzenie do pracy z pozytywnymi emocjami oraz wypełnienie codziennych zadań to najlepsze sposoby na poprawienie oceny postępów zawodowych. No to tyle to ja wiem. Ale nie wiem, co ja mogę zrobić, żeby wypełnić te raporty. Prawdopodobnie muszę iść do pracy, mieć jakieś tabele i dopiero wtedy mogę zacząć wypełniać te raporty i tak naprawdę kontynuować zabawę. Być może wówczas wypełnimy te raporty i będziemy mogli dostać awans. No ale na chwilę obecną widzicie, jak jest. Dobra, zobaczmy. Tutaj swobodna dyskusja między Pawłem a Justyną. Telewizor. No nie wiem, nie jesteś chyba aż taki znudzony, czy... Masakra. O, a to co się stało teraz? Czyżby poszła do basen? Pływaj w basenie, no tak. Nagle wskoczyła w strój kąpielowy i nie wiadomo, co jej chodzi, dlaczego. O kurczę, o kurczę, patrzcie, co tu się dzieje. Zapomniałem całkowicie. Czyli tak, zbierz cały plon, odchwaszczaj przede wszystkim. Całkowicie zapomniałem o tym, że muszę tutaj zajmować się tymi roślinami. Posadziłem i właściwie się skończyło. Na tyle. Musi podchwaszczać, musi podlać i dopiero wtedy będziemy zbierać plony. Bo tutaj te rośliny widzę, że są już jakość normalne. No ale dobra.
Myślę, że to bardzo szybko może się zmienić, to będzie problem. Okej, podlej. O, od razu lepiej. Co prawda roślinka jeszcze jest troszeczkę w potrzebie. A przynajmniej już nabrały kolorów. I to jest najważniejsze. Świetnie. I teraz zbierz cały plon. Mhm. Dobra. O, tak jakby się zbierał, to byłoby cudownie. Machnięcie ręką i dosłownie wszystko już jest zebrane. Coś jeszcze? Nawieś, o, nie było nawożenia. Nawieś, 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 nawieś. Co tu jeszcze możemy? Tu mamy coś, czegoś więcej, czy nie? A, dobra, tym. Ciekawe. A, tu jest nawożone. To jeszcze tutaj widzę. Chryzantemą. Okej. Dodanie składników odżywczych poprawia zdolność rośliny do ewolucji. Im lepszy kompost, tym większa premia. Okej. Normalne, no jakość jest normalna tutaj widzę. No ale dobra. Uff, to trzeba sprzątać po niektórych naprawdę. Jak nie spuszczają wody, to zostawiam talerze. <laughs> Codzienność. Dobra. Ciekawe, czy prezenty pod choinką się pojawią w święta, co? Dobre pytanie. Kto dostanie, ten dostanie, prawda? Kto był grzeczny, to dostanie. Dobra. Zobaczmy sobie tutaj jakaś książeczka, tak? Przeczytaj, jak ją złowić. Nie, nie czytaj. Nie ma sensu. Po co? Kto tu malował? Paweł? Tak jest. W takim razie wznawiam wytwarzanie. Justyna też maluje. Martyna. Martyna ściemnia, ale jest już wypoczęta, więc zaraz zobaczmy sobie jedną rzecz. Umiejętność miksologii, czyli musimy ją wysłać tutaj do ćwiczeń. Ćwicz przygotowywanie drinków. Jest wypoczęta, więc nie ma problemu. Malcolm śpi, później leci do toalety, a później prawdopodobnie zajmą się tym, że będą starać się o dziecko. W końcu. Mamy wolny pokój i myślę, że ten pokój trzeba zagospodarować w jakiś sposób. A jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Dobra.
Mimlek? Yarba.
A, czekajcie, tu chyba Justyna skończy malować, tak? Sprzedaj do galerii sztuki. Czyżby arcydzieło? Tak jest, arcydzieło. Ile zapłacimy? 305 simlonów? Proszę was. Za 305 simlonów kiedyś zarabiali po kilka tysięcy.
Jarl.
Okej, drugi poziom miksologii osiągnięty, czyli w tym momencie kariera już się rozwija.
Przygotowanie jedzenia przez drinków. Wiecie co, może ona niech coś ugotuje. Tak będzie najprościej. W takim razie tak, tutaj przygotowywanie, to nie. Przygotuj drinka, przygotuj drinka i teraz tak. Sok z lodem, ten najtańszy. Dobra. No i oczywiście coś musiałaby ugotować, czyli na przykład gotuj. Ciasto czekoladowe mogłoby być, czemu by nie? I zaraz zobaczymy, jak tam będzie to wyglądało, czy zadanie codzienne zostanie zrealizowane. Ona zresztą idzie za chwilę do pracy, a to ci dopiero. Ciekawe, czy zdążę zrobić to ciasto. Tak naprawdę te codzienne zadania ułatwiają pracę, ułatwiają osiągnięcie, rozwinięcie kariery, a to nie jest tak naprawdę aż tak bardzo potrzebne. Więc myślę, że tutaj jest ok. Odłóż, żeby ktoś nie dmuchnął, idź do pracy. Dobra. Ten jest w karierze biznesowej, niestety jeszcze nie idzie do pracy, ma wolne, cały czas wolne i wolne. Obibok 1. Zresztą on jest takim typem. Dobra. No. O, otwórz. Musimy najpierw zjeść tutaj jeszcze to jajecznicę, czy co to było, to nie wiem. Muszę to dokończyć. Mhm. Weź porcję. Dobra. I właściwie musimy powoli kończyć. Zbliża się ten czas. Okej. Dobra, czyli co? Tak naprawdę nowe kariery się pojawiły, więc te kariery będziemy sprawdzali, jak one wyglądają, co umożliwiają i tak dalej. Jak na tym wyjdziemy finansowo przede wszystkim. Na chwilę obecną jest tutaj spory zapas gotówki, więc myślę, że możemy takie testy przeprowadzać. Tym bardziej jakby na przykład zaczęło brakować, to zawsze możemy wysłać Pawła czy tam Justynę do malowania obrazów i wówczas nadrobimy tą kwotę, którą potrzebujemy. Chociaż nie wiem, co się dzieje, dlaczego dostałem 300 milionów zamiast 3000 na przykład. No ale... Dobra, nie będę narzekać. W takim razie dzięki za uwagę, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa pa.